No i gdzie lecimy?
Do Kanady.
Mów troszeczkę głośniej.
Do Kanady lecimy.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Po opuszczeniu lotniska wjechaliśmy na autostradę wynajętym samochodem. Swoją drogą za tydzień czasu zapłaciliśmy 666 dolarów kanadyjskich, czy jakieś 1600 zł, dobrze liczę?
Trochę więcej.
Trochę więcej. No i wjechaliśmy na autostrady, które są całe zakorkowane. Chwilą było 5 pasów i całe 5 pasów stało. Może to jest jakaś myśl, że u nas w Polsce są po prostu dwa pasy. Przynajmniej dwa pasy stoją, się człowiek nie denerwuje. Bezkresne drogi Kanady. Ani są drzewa. Problem jest taki, że jeszcze ani jednego łosia nie widzieliśmy. A marzy mi się zobaczenie łosia. Ochota na trochę kuchni tradycyjnej z Ameryki Północnej. I trafiliśmy do idealnego miejsca, gdzie jest naprawdę sama północnoamerykańska śmietana. Wendy's, Taco Bell, KFC. No te są trochę mniej znane. Ale te trzy myślę, że jak najbardziej. A postawiliśmy na Wendy's. Czyli co? Tradycyjna kuchnia kanadyjska, fast foody. No odpakuj swojego hamburgera i powiedz, jak wygląda.
Jak na tą cenę nie jest za duży. 21 dolarów kanadyjskich.
Ale to za całość czy za jeden?
Za całość. Za to wszystko. Dobra, wygląda tak.
No. Powiem wam, że...
Szału nie ma.
A jak w smaku?
Nie jest zły, ale wolę polską.
Wygląda jak schabowy.
Schabowy wywjechał.
Tu 30 zł mamy pokój w iście amerykańskim stylu. Parking do podjazdu. Jesteśmy przecznicą od Niagary swoją drogą. I pokój. No moim zdaniem spoko. W porównaniu do cen innych ośrodków tutaj naprawdę, naprawdę jest ok. No łazienka trochę gorzej. No plus jest taki, że jest czysta. Tylko jest wanna, ja bardzo nie lubię wanien. Trochę późno, ale idziemy zobaczyć jeden z najbardziej okazałych wodospadów na całym świecie, wodospad Niagara. Myślę, że też jest jeden z najbardziej znanych w sumie wodospadów. Bo tak naprawdę to nie jest jeden wodospad, tylko to są trzy wodospady. Dwa leżą po stronie kanadyjskiej, jeden leży po stronie amerykańskiej. Po stronie kanadyjskiej miasteczko wygląda trochę jak Las Vegas. Jest tutaj masa, ale to masa tandetnych rzeczy. Gdzie jesteśmy koło wesołego miasteczka. Wesołe miasteczko przy wodospadzie Niagara.
Chyba jeden z najbardziej znanych Burger Kingów na świecie. Burger King Niagara Falls z Frankensteinem. No i plus budynek przewrócony King Kongiem. I to wszystko na drodze do jednego z najwspanialszych wodospadów świata. Zbliżamy się do wodospadu. Tutaj Rainbow Bridge łączy Kanadę i Stany Zjednoczone, przejście graniczne. No bo granica jest na rzece Ontario, do której właśnie zmierzamy, na której znajdują się te wspaniałe wodospady. Już z daleka widać łunę wody. No i mamy słynny wodospad Niagara. No, z perspektywy, którą w tej chwili mamy, no nie urywa dupy. Widziałem lepsze widoki. Fajnie wyglądają te wieżowce w tle, to mi się bardzo podoba. Do wodospadu można również w mniej tradycyjny sposób dojechać. Ludzie zjeżdżają na linach, na sam dół i jadą. Nawet nie krzyczą. Dla tych, co chcą wiedzieć, ile kosztuje taka przejażdżka, jest to 60 kanadyjskich dolarów plus podatek. Podatek będzie wynosił pewnie około 10, czyli około 70 kanadyjskich dolarów, co da około 180 zł, 170 zł. Wychodzi na to, że mamy złe wieści. Że ja mam złe wieści, Angelika pewnie ich nie przekaże. Od przekazywania złych wieści jestem ja. Chcieliśmy bardzo mocno popłynąć łódką pod samą Niagarę. Podobno przeżycie jest niesamowite, dostaje się taki foliowy czepek na siebie, by się nie pomoczyć. No ale no niestety, ponieważ na rzece cały czas znajduje się lód, no to łódki nie chodzą, nie pływają. Także nie uda nam się tego zrobić, a bardzo, bardzo mocno tego chcieliśmy. Pozostaje nam szukać tylko lepszego widoku na wodospad. No i właśnie przez ten lód nie działają łódki. Pomimo tego, że strona amerykańska ma biedniejszą część tak naprawdę tego wodospadu, więc dużo więcej wody przepływa przez stronę kanadyjską, no to wszystkie atrakcje, na tą chwilę największe, odkąd łódki są zamknięte, są po stronie amerykańskiej. Tam widać most, w którym można wyjść popatrzeć. Tam widać w tle po prawej stronie od wodospadu pomost, nie wiem jak to nazwać, chodzący po Goat Island, czyli wyspie na rzece Ontario, też żeby podejść pod wodospad. A po stronie kanadyjskiej no są te liny, ale te liny, jak już ustaliliśmy, dupy nie porywają.
Nie wiem, czy widać, ale wyszła właśnie tęcza. Widać, na pewno widać. Mówiłem, że strona amerykańska ma lepsze atrakcje, nawet tęczę mają zapewnioną. Tam się tylko jakieś obłoki pary. Woda wzbijająca się w górę. Tu mamy tęczę. Tam chmurę. Tu tęczę. Ja stawiam na tęczę. Team tęcza. Widok na część kanadyjską trochę się poprawił. Teraz trzeba wygrywać z amerykańską. A amerykańska nadal ma tęczę. Może jednak kanadyjska. Może jednak tym chmura. To już są dwie tęcze. Strona kanadyjska też ma tęczę. Tęcza kanadyjska. Tęcza amerykańska. Ledwo widać. Trzymamy się tęczy kanadyjskiej. Jaki masyw wodny. Wow. Strona amerykańska wygląda naprawdę blado przy tym, co teraz widzę. No jest po prostu kosmicznie. Jeszcze ta tęcza. Jak się poda tęcza?
Piękna, właśnie ją fotografuję.
No i sam moment załamania, spadu. Ile to jest hektolitrów wody. Masakra. Tęcza się zamknęła. No to jest lód. Lód, który uniemożliwia właśnie pływanie statków w tej chwili na zwiedzanie. Na zwiedzanie. Podpłynięcie pod sam wodospad. A to musi dopiero robić wrażenie. No moim zdaniem, jeżeli chodzi o Niagarę, to na początku z daleka jak ją zobaczyłem, to stwierdziłem, Boże, tyle kilometrów po to, żeby ją zobaczyć. No i no jest słabo, po prostu jest słabo. No tyle im byliśmy bliżej, tym naprawdę wrażenie robiła niesamowite. Masyw wody, ten ogrom wody jest po prostu coś w stylu wow. Oczywiście to tandetne miasteczko, w którym teraz jesteśmy, to tragedia, no i to bym zmienił, ale no Niagara mega, po prostu mega. Żałuję, najbardziej żałuję, że właśnie tą łódką nie byliśmy w stanie popłynąć, bo myślę, że to byłoby no jeszcze lepsze uczucie. No jak już staliśmy na tej wysokości, woda była w stanie nas ochlapać, to co dopiero gdybyśmy płynęli pod sam wodospad. A co powiesz o tym, o tej tęczy, która była? Mieliśmy niesamowite szczęście, co? Nie było deszczu, a była tęcza. Przejeżdżamy koło Niagary. Zobacz, całą szybę nam właśnie zmoczyło. A jedziemy no sporo metrów od niej.
Nie, to nie deszcz. To wodospad Niagara właśnie moczy nam szyby. I teraz powiedz papa, Niagara, więcej cię nie zobaczę prawdopodobnie.
Papa Niagaro, więcej cię prawdopodobnie nie zobaczę. <laughs>
Nie mam co prawda orzechów, ale może się udają nagrać. Cześć, wiewiórko. No co tam? Jeżeli liczysz na orzecha, to nie mam. No. Co? Już nie podpierdoli mi chyba kamery, nie? Taka oswojona się wydaje. Ma śliczny ogon. To jest właśnie wiewiórka wodospadu Niagara. Nie mam nic dla niej do jedzenia, ale za mną idzie. Nazwę cię Mietek. Idziesz Mietkiem? Mietek idzie z nami. Co tam, Mieciu?
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.